Energia obfitości jest wszędzie wokół nas, ale często nie mamy do niej dostępu, ponieważ jesteśmy odłączeni od naszej istoty i naszych intencji. Symboliczne rytuały, takie jak prosty akt zapalenia zielonej świecy, mają moc przekształcenia tego rozłączenia. Świeca naładowana znaczeniem zachęca nas do zatrzymania się, refleksji i skierowania umysłu na to, co chcemy przyciągnąć. To jak fizyczne przypomnienie, że nasza wewnętrzna energia jest kluczem do tworzenia zewnętrznych zmian. Kiedy robimy to z intencją i obecnością, tworzymy pomost pomiędzy światem materialnym i duchowym, dostrajając nasze wibracje do przepływu dobrobytu. Mądrość przodków uczy nas, że te małe gesty mają ogromny wpływ, ponieważ budzą w nas zdolność manifestowania wszystkiego, co jest już dostępne we wszechświecie. Kolor zielony jest powszechnie uznawany za symbol życia, wzrostu i odnowy. Odzwierciedla naturalny cykl obfitości, obecny w liściach drzew, w rozległych lasach, a nawet w dobrobycie plonów. To połączenie z naturą sprawia, że zieleń jest kolorem głęboko związanym z ideą ekspansji i równowagi. Kiedy używamy zielonej świecy, wnosimy odbicie tej energii do naszego otoczenia, tworząc przestrzeń, która zachęca do rozwoju i harmonii w naszym życiu. Zapalenie zielonej świecy to coś więcej niż tylko symboliczny gest, jest to zaproszenie do dostosowania naszych pragnień do powszechnego przepływu dobrobytu. Płomień świecy nie tylko fizycznie oświetla przestrzeń, ale także reprezentuje naszą płonącą intencję i przypomina, że tak jak ogień przekształca wszystko, czego dotknie, możemy również przekształcić naszą rzeczywistość, kierując nasze myśli i emocje w stronę tego, czego chcemy osiągnąć. To połączenie z zielenią wykracza poza materiał. Przypomina, że dobrobyt to nie tylko bogactwo finansowe, ale także zdrowie, równowaga emocjonalna i możliwości rozwoju we wszystkich obszarach życia. Zielony, jako kolor czakry serca, jest również powiązany z miłością i hojnością, podkreślając, że prawdziwa obfitość powstaje, gdy odnajdziemy harmonię pomiędzy tym, co dajemy, a tym, co otrzymujemy. Zapalenie świecy tego koloru to sposób na pielęgnowanie tej harmonii, pozwalający naszym pragnieniom zharmonizować się z większym dobrem. Zielona świeca działa również jako kanał pomiędzy światem fizycznym i duchowym, ponieważ pomaga nam stworzyć przestrzeń połączenia ze wszechświatem. Kiedy zapalając świecę ustalamy naszą intencję, w pewnym sensie otwieramy portal, przez który energia obfitości może płynąć w naszym kierunku. Ten gest zachęca nas do obecności, wizualizacji swoich celów i wiary w to, że jesteśmy w stanie je osiągnąć. Włączając ten rytuał do naszego codziennego życia, mówimy wszechświatowi, że jesteśmy gotowi na przyjęcie. Nie chodzi o magię w sensie dosłownym, ale o stworzenie środowiska, w którym umysł i serce współpracują na rzecz większego celu. Dlatego zielona świeca to nie tylko przedmiot dekoracyjny, ale potężne narzędzie do manifestowania intencji, wzmacniania pozytywnych myśli i przyciągania tego, czego pragniemy. Płomień zielonej świecy przypomina nam, że wszystko w życiu jest cyklem. To, co zasadzimy z intencją, rośnie i prosperuje.
Tak jak roślina potrzebuje pielęgnacji, tak i nasze intencje muszą być napędzane jasnymi myślami, konsekwentnymi działaniami i zaufaniem do procesu. Ten prosty rytuał daje nam możliwość wydobycia z siebie tego, co najlepsze, pomagając nam widzieć życie z większą jasnością i wdzięcznością. Zapalając zieloną świecę, łączymy nasze wnętrze z tym, co zewnętrzne, przynosząc równowagę i dobrobyt w różnych wymiarach naszej egzystencji. To czas pauzy, refleksji i odnowy, który pozwala dostosować nasze najgłębsze pragnienia do naturalnego rytmu wszechświata. Intencja jest jedną z najpotężniejszych sił, których możemy użyć do kształtowania naszej rzeczywistości. W buddyzmie i różnych praktykach duchowych intencja jest postrzegana jako punkt wyjścia każdej transformacji. Wszystko, co robimy, czy to mały gest, czy wielkie działanie, zaczyna się od myśli, jasnego kierunku, który nadajemy naszemu umysłowi i sercu. Kiedy jesteśmy świadomi naszych intencji, tworzymy głębokie połączenie z chwilą obecną, co pozwala nam dostosować nasze pragnienia do energii poruszającej wszechświat. Ukierunkowany umysł ma niezwykłą zdolność przekształcania możliwości w konkretną rzeczywistość. Kiedy skupiamy się na myśli, nie tylko zyskuje ona na sile, ale zaczyna przyciągać okoliczności i możliwości, które ją wspierają. Koncepcja ta jest powszechnie uznawana w praktykach takich jak medytacja, która uczy skupiania umysłu na konkretnym punkcie, aby osiągnąć jasność i równowagę. To właśnie ta jasność wzmacnia nasze intencje i czyni je czymś więcej niż zwykłymi pragnieniami, przekształcając je w nasiona gotowe do kiełkowania. Proste rytuały, takie jak zapalenie świecy, wzmacniają siłę intencji, ponieważ nadają formę niewidzialnemu. Oferują chwilę pauzy i połączenia, przestrzeń, w której możemy skupić się wyłącznie na swoich celach. Kiedy zapalamy świecę z jasną intencją, symbolicznie oświetlamy naszą ścieżkę, sygnalizując wszechświatowi, że jesteśmy gotowi na przyjęcie. To działanie, choć proste, ma głęboki sens, ponieważ reprezentuje nasze zaangażowanie w to, co chcemy zamanifestować. W buddyzmie stale kładzie się nacisk na znaczenie stanu psychicznego, w jakim wykonujemy jakiekolwiek działanie. To nie sam rytuał ma moc, ale energia, którą w niego wkładamy. Jeśli nasz umysł jest rozproszony lub pełen wątpliwości, intencja traci siłę. Ale jeśli jesteśmy obecni, pewni siebie i skupieni, rytuał staje się potężnym kanałem przekształcania energii w osiągnięcie. To jest podstawa wielu praktyk duchowych, wykorzystywania skupienia i obecności jako narzędzi kształtowania rzeczywistości. Jasne intencje pomagają nam także kierować życiem z większym celem. Kiedy dokładnie wiemy, czego chcemy, nasze działania przestają być przypadkowe i zaczynają kierować się większym celem. Nie oznacza to, że wszystko zostanie rozwiązane magicznie, ale że będziemy mieli większą jasność, aby dostrzegać możliwości i dokonywać wyborów zgodnych z naszymi pragnieniami.
Przypominają nam o tym rytuały, takie jak zapalenie świecy, wzmacniając moc, która już w nas istnieje. Celowo kierując umysłem, zmieniamy także sposób, w jaki odnosimy się do otaczającego nas świata. Zaczynamy dostrzegać powiązania tam, gdzie wcześniej widzieliśmy przeszkody, przyciągać sytuacje, które rezonują z naszą energią i oddalać się od tego, co nie jest zgodne z naszym celem. Proces ten wymaga praktyki, ale każdy mały krok wzmacnia Twoją zdolność do przekształcania myśli w rzeczywistość. Energii intencji nie można zobaczyć, ale można ją poczuć i doświadczyć. Jest obecny we wszystkim, co robimy, od słów, które wybieramy, po marzenia, które decydujemy się realizować. Kiedy wzmocnimy nasze intencje skupieniem i przejrzystością, staną się one czymś więcej niż tylko pomysłami, stają się siłami, które kształtują naszą egzystencję i przybliżają nas do życia, którego pragniemy. Rytuał zapalenia zielonej świecy rozpoczyna się jeszcze przed zapaleniem zapałki. Wszystko jest w przygotowaniu, zarówno dla środowiska, jak i dla ciebie. Pierwszym krokiem jest wybranie cichego miejsca, w którym czujesz się komfortowo i bezpiecznie, z dala od czynników rozpraszających. Ta przestrzeń powinna odzwierciedlać energię, którą chcesz przyciągnąć, czysta, zorganizowana i harmonijna. Jeśli to możliwe, wykorzystaj elementy, które symbolizują dla ciebie obfitość, takie jak rośliny, kryształy, a nawet przedmioty, które mają szczególne znaczenie. Przygotowanie otoczenia obejmuje także stworzenie atmosfery sprzyjającej duchowej więzi. Wyłączenie świateł, zapalenie delikatnego kadzidła lub odtwarzanie muzyki instrumentalnej w tle może pomóc w stworzeniu sprzyjającego nastroju. Każdy szczegół ma znaczenie, ponieważ to, co robisz, to budowanie świętej przestrzeni, w której twoja intencja będzie w centrum wszystkiego. To właśnie w tym miejscu połączysz się ze swoją wewnętrzną energią i siłami poruszającymi wszechświat. Przed zapaleniem świecy ważne jest, aby zachować spokojny stan umysłu. Można tego dokonać poprzez kilka minut głębokiego oddychania lub medytacji. Ta chwila pauzy pomaga uspokoić umysł i skupić uwagę na teraźniejszości. Ważne jest, abyś był w pełni obecny, ponieważ siła rytuału zależy od jasności i intensywności twojej intencji. Kiedy twój umysł jest spokojny, możesz efektywniej skierować swoją energię. Gdy weźmiesz do ręki zieloną świecę, przytrzymaj ją przez chwilę i wyobraź sobie, co chcesz przyciągnąć. Wizualizuj szczegółowo, co oznacza dla ciebie obfitość. Wyobraź sobie swoje życie wypełnione tym uczuciem, czy to w postaci możliwości, dobrobytu finansowego, czy harmonii w związkach. Niech ten obraz stanie się wyraźny i żywy w twoim umyśle, jakby był już prawdziwy. To właśnie ta wizualizacja dodaje siły rytuałowi, przekształcając prosty gest w praktykę pełną znaczenia. Kiedy będziesz gotowy, zapal świecę spokojnie, czując każdy ruch jako część procesu. Obserwuj, jak płomień rośnie i oświetla pomieszczenie, symbolizując światło twojej intencji.
Pozwól sobie poczuć wdzięczność nie tylko za to, co chcesz osiągnąć, ale za chwilę, w której żyjesz. To uczucie wdzięczności jest istotną częścią, ponieważ wzmacnia pozytywną energię, którą wysyłasz do wszechświata. Pozwól świecy palić się w bezpiecznym miejscu, gdzie będziesz mógł ją obserwować przez kilka chwil. W tym czasie skup się na celu, jaki sobie wyznaczyłeś, zapalając lampę. Jeśli twój umysł zacznie błądzić, delikatnie sprowadź go z powrotem do celu rytuału. Prosty akt obserwacji płomienia może być głęboko medytacyjny i pomóc ci jeszcze lepiej połączyć się z energią, którą kultywujesz. Kiedy poczujesz, że nadszedł właściwy moment, zakończ rytuał krótką refleksją. Dziękujcie za to, co się objawiło, nawet jeśli jeszcze się nie spełniło. Taka postawa zaufania wzmacnia twoje połączenie z przepływem obfitości. Jeśli jest to bezpieczne, pozwól świecy wypalić się do końca lub zgaś ją z szacunkiem, wiedząc, że energia twojej intencji została już uwolniona we wszechświat. W buddyzmie prawdziwy dobrobyt nie jest powiązany z ilością posiadanych dóbr materialnych, ale ze stanem wewnętrznej pełni, który kultywujemy. Filozofia ta uczy nas, że obfitość zaczyna się w umyśle i sercu i że aby uzyskać do niej dostęp, konieczne jest zrozumienie mocy nieprzywiązania. Oddzielenie nie oznacza rezygnacji ze wszystkiego, co mamy, ale raczej uwolnienie się od nadmiernego przywiązania, tego uczucia, które musimy kumulować, aby być szczęśliwymi. Kiedy odpuścimy, stworzymy przestrzeń, aby obfitość w naturalny sposób wpłynęła do naszego życia. Wdzięczność jest centralną praktyką na tej ścieżce. Łączy nas z teraźniejszością, pomaga nam docenić to, co już mamy i pozwala nam rozpoznać, że nawet w trudnościach jest coś, za co możemy być wdzięczni. To właśnie z tego stanu wdzięczności tworzymy solidny fundament dla zamanifestowania większego dobrobytu. Akt wdzięczności uczy nas, że obfitość nie jest czymś zewnętrznym, co musimy pokonać, ale czymś, co jest już w nas dostępne i czeka na rozpoznanie. Innym ważnym aspektem mądrości buddyjskiej jest hojność. Kiedy dzielimy się z innymi tym, co mamy, czy to czasem, zasobami, czy po prostu uwagą, kultywujemy cykl pozytywnej energii, która nieuchronnie do nas powraca. Ta praktyka przypomina nam, że obfitość nigdy nie jest ulicą jednokierunkową, płynie, gdy potrafimy dawać, nie oczekując niczego w zamian. Zapalenie świecy z takim nastawieniem jest sposobem na okazanie tej hojności i pozwala naszej intencji dotrzeć zarówno do nas samych, jak i do otaczającego nas świata. Zielony płomień świecy można postrzegać jako metaforę przejrzystości, jaką zapewnia nam mądrość buddyjska. Oświetla obszary naszego życia, w których potrzebujemy równowagi, pokazując nam, że prawdziwy dobrobyt polega na życiu z celem i świadomością. Zapalając świecę, symbolicznie akceptujemy fakt, że nie musimy wszystkiego kontrolować, ale raczej ufamy naturalnemu przepływowi wszechświata.
Ta pewność wynika z praktykowania dystansu i akceptacji, że wszystko, czego potrzebujemy, jest w naszym zasięgu, gdy pozbędziemy się strachu i niepokoju. Praktykowanie obfitości zgodnie z naukami buddyjskimi wiąże się również z uznaniem, że nie jest ona ograniczona. Często wierzymy, że jeśli komuś się powodzi, to znaczy, że dla nas będzie mniej, ale jest to iluzja stworzona przez umysł. Wszechświat jest ogromny i hojny i wystarczy go dla każdego. Kiedy kultywujemy tę perspektywę, zaczynamy celebrować osiągnięcia innych, zamiast postrzegać je jako zagrożenie, a to jeszcze bardziej przybliża nas do stanu spełnienia. Rytuał zapalenia zielonej świecy doskonale wpisuje się w te nauki, ponieważ zachęca nas do praktykowania wdzięczności, dystansu i hojności w sposób symboliczny. Płomień reprezentuje nieskończony cykl dawania i otrzymywania, pomagając nam zrozumieć, że obfitość zaczyna się w nas i rozprzestrzenia się na wszystko wokół nas. Przypomina, że dobrobyt to nie tylko coś, czego szukamy, ale energia, którą kultywujemy w każdej naszej myśli i działaniu. Zmiana Twojego stosunku do pieniędzy i możliwości zaczyna się od uczciwego spojrzenia na to, jak widzisz te aspekty w swoim życiu. Często żywimy ograniczające przekonania na temat pieniędzy, takie jak przekonanie, że są one trudne do zdobycia lub że gdy osiągniemy dobrobyt, oderwie nas to od tego, kim jesteśmy. Te przekonania kształtują nasze decyzje i, choć nie jesteśmy tego świadomi, utrzymują nas we wzorcach niedoboru. Kiedy łączymy się z zasadami duchowymi, dowiadujemy się, że pieniądze nie są celem samym w sobie, ale narzędziem, które można wykorzystać do wywarcia pozytywnego wpływu i dostosowania naszych działań do naszych wartości. Praktyki takie jak rytuał zapalenia zielonej świecy są punktem wyjścia do uzyskania jasności co do tego, czego naprawdę chcemy. Jednak tej jasności musi towarzyszyć świadome działanie. Oznacza to sprawdzenie, w jaki sposób korzystasz ze swoich zasobów, jakich wyborów dokonujesz na co dzień i czy te wybory odzwierciedlają wartości, którymi chcesz żyć. Małe zmiany, takie jak przyjęcie bardziej odpowiedzialnych nawyków finansowych lub poszukiwanie sposobów na rozwój osobisty, mogą otworzyć drzwi do możliwości, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Niezbędne jest również dostosowanie się do swoich wartości. Kiedy twoje działania są w harmonii z tym, w co wierzysz, energia, którą wkładasz w świat, powraca w pozytywny sposób. Może to oznaczać na przykład zainwestowanie czasu i wysiłku w coś, co jest dla ciebie naprawdę ważne, nawet jeśli na początku wydaje się to trudne. To dostosowanie tworzy cykl spełnienia i dobrobytu, który wykracza poza materialny, wzmacniając twoją pewność siebie i pokazując, że możliwe jest prowadzenie obfitego życia bez narażania się na to, kim jesteś. Kolejną ważną kwestią jest zrozumienie, że obfitość jest bezpośrednio powiązana z postrzeganiem szans. Często zmiana, której szukasz, nie dotyczy czegoś zewnętrznego, ale sposobu, w jaki postrzegasz sytuację. Kiedy nauczysz się postrzegać każde wyzwanie jako szansę na rozwój, odkryjesz możliwości, które wcześniej były ukryte.
Wymaga to praktyki, ale im bardziej rozwiniesz tę umiejętność, tym bardziej zdasz sobie sprawę, że życie oferuje znacznie więcej, niż się wydawało. Ponadto świadomemu działaniu musi towarzyszyć cierpliwość. Dobrobyt rzadko zdarza się natychmiast, jest efektem ciągłego wysiłku i konsekwentnych decyzji. Nie oznacza to, że musisz czekać latami, aby zobaczyć zmiany, ale raczej, że powinieneś cenić każdy mały krok jako część procesu. Kiedy to zrobisz, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że podróż w kierunku obfitości jest tak samo znacząca jak jej cel. Łącząc praktyki duchowe z konkretnymi działaniami, tworzysz solidny fundament do przekształcenia nie tylko swojej relacji z pieniędzmi, ale ze wszystkimi aspektami swojego życia. Energia, którą wkładasz w świat, wybory, których dokonujesz i sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom, to czynniki, które razem kształtują rzeczywistość, której doświadczasz. Rytuał zapalenia zielonej świecy może być punktem wyjścia, ale prawdziwa przemiana zachodzi, gdy wprowadzisz zasady przejrzystości, intencji i świadomego działania do każdego aspektu swojego codziennego życia. Zielona świeca to nie tylko kawałek wosku i knota, niesie ze sobą głębokie znaczenie, jest symbolicznym przedstawieniem związku pomiędzy tym, co materialne i duchowe. Kiedy zapalamy tę świecę z jasną intencją, staje się ona potężnym przypomnieniem, że obfitość jest dostępna dla każdego z nas, o ile jesteśmy gotowi się na nią otworzyć. Bardziej niż przyciąganie dóbr i możliwości, akt zapalenia świecy zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie, rozpoznania naszych pragnień i dostosowania naszych działań do tego, co naprawdę cenimy. Obfitość nie wynika z pojedynczego gestu czy izolowanego rytuału, ale z chęci życia z celem i świadomością. Zielona świeca jest punktem wyjścia, katalizatorem oświetlającym ścieżki, których być może jeszcze nie widzieliśmy. Przypomina nam, że tak jak płomień rośnie i rozświetla się, gdy jest zapalony, tak nasze intencje mają moc przekształcenia naszej rzeczywistości, jeśli kultywujemy je z troską i poświęceniem. Zastanawiając się nad znaczeniem tego rytuału, można zdać sobie sprawę, że wykracza on poza jakiekolwiek konkretne wierzenia czy praktykę. Staje się okazją do zatrzymania się, chwili na ponowną kalibrację umysłu i serca pośród zgiełku codziennego życia. Ten mały gest jest zaproszeniem do spowolnienia i przypomnienia sobie, że jesteśmy twórcami naszej własnej podróży, a dobrobyt zaczyna się od jasności co do tego, dokąd chcemy zmierzać i zobowiązania się do odpowiedniego działania. Zapalając świecę, nie tylko prosisz o obfitość, ale deklarujesz, że jesteś gotowy ją otrzymać. Ten gest reprezentuje pakt z samym sobą, zobowiązanie do honorowania swoich intencji i podążania w stronę swoich marzeń. Rosnący płomień symbolizuje nie tylko to, co chcesz osiągnąć, ale także twoją wewnętrzną siłę, zdolność pokonywania wyzwań i znajdowania szans tam, gdzie wcześniej wydawało się, że są tylko ograniczenia. Kończąc rytuał, warto poświęcić chwilę na połączenie się z wdzięcznością. Nie tylko za to, co chcesz osiągnąć, ale za wszystko, co już masz. To poczucie wdzięczności wzmacnia pozytywną energię, wzmacniając cykl dawania i otrzymywania, który podtrzymuje obfitość we wszystkich jej formach.
To właśnie ta energia otrzymuje równowagę, pozwalając, aby dobrobyt płynął w sposób naturalny i ciągły w Twoim życiu. Jeśli zdecydujesz się wypróbować rytuał, zrób to z otwartym sercem i skupionym umysłem. Pozwól sobie na przeżycie tego doświadczenia bez pośpiechu, ufając procesowi i sile swojej intencji. W tym kontekście zielona świeca to coś więcej niż przedmiot, to narzędzie pozwalające pamiętać, że obfitość zaczyna się od ciebie i rozprzestrzenia się na otaczający cię świat. Niezależnie od wyniku, prosty akt poświęcenia tej chwili sobie to potężny sposób na uhonorowanie swojej podróży i uznanie, że jesteś wart wszystkiego, czego pragniesz. Jeśli spodobał Ci się ten film, prosimy o wsparcie naszego skromnego kanału, subskrybując go. A jeśli chcesz obejrzeć więcej takich filmów, przygotowaliśmy kolejny specjalnie dla Ciebie. Kliknij tutaj, aby obejrzeć.